Dzień dobry, witam Państwa. Bożena Luczewska-Matejek. Zapraszam do lektury najbliższego wydania Tygodnika Siedleckiego, który już czeka na Was w kioskach. Co w najbliższym wydaniu? Na pierwszej stronie śmieci. Może temat mało atrakcyjny, ale jakże ważny. Mariola Zaczyńska wypowiada wojnę wszystkim tym, którzy zaśmiecają okolice Siedlec. Są to osoby fizyczne, jak również właściciele firm, którzy to, co im niepotrzebne, wyrzucają do lasów i na teren nieużytków. Jak się okazuje, coraz częściej spotykają ich mandaty i wnioski do sądu. Także śmieciuchy, uważajcie. W Tygodniku Siedleckim tak znów na naszych łamach konkurs Miss Ziemi Siedleckiej, które, którego jesteśmy głównym organizatorem. Po raz pierwszy macie Państwo okazję zobaczyć wszystkie kandydatki w pełnej krasie. Konkurs już dwunastego, dwunastego kwietnia będzie miał swój finał. Jaki raport w najbliższym numerze? Temat dość smutny. Rozwody. Rozwody, które, do których dochodzi niestety coraz częściej, także wśród małżeństw z naszego rejonu. Dla Siedlczan kilka newsów, między innymi ten, że rzadziej będziemy spotykać elki w samym Śródmieściu, na głównej ulicy, gdyż wprowadzono zakaz przeprowadzenia egzaminów na ulicy Piłsudskiego. Zapraszam także do lektury wywiadu z Mariolą Zaczyńską. Proszę Państwa, to nie pomyłka. Nasza redakcyjna koleżanka teraz w zupełnie innej roli, po drugiej stronie. Tym razem jako autorka książki, której promocja odbędzie się dziesiątego kwietnia. Zapraszam do lektury tygodnika. Dziękuję bardzo.